Zachęcam wszystkich do wzięcia udziału w konkursie Twoja Rada dla Unii Europejskiej. Tego typu konkursy są najlepsze, dlatego że można się dowiedzieć, jak funkcjonuje Unia Europejska, nie z książek, tylko poprzez praktyczną grę symulacyjną, gdzie wchodzi się wreszcie w interakcję z innymi ludźmi. Sam brałem udział, jak byłem w bardzo młodym wieku, mając 18 lat, w tego typu grze symulacyjnej na temat ONZ-u. Później przeczytałem na ten temat mnóstwo książek, ale tak naprawdę to, czego się nauczyłem w tej praktycznej wymianie poglądów, zostało ze mną na zawsze. My tutaj w Parlamencie Europejskim, w jednej z moich komisji, komisji, która się zajmuje jednolitym rynkiem, zajmujemy się ochroną praw konsumenta. Taką najważniejszą rzeczą, nad którą ostatnio pracowaliśmy, był oczywiście sama dyrektywa dotycząca praw konsumenta, a chodzi nam o to, żeby w Unii Europejskiej nie było 27 różnych porządków prawnych, tylko żeby obowiązywały mniej więcej te same zasady. To jest ważne, dlatego że na przykład jeżeli chodzi o handel na internecie, tylko 6% Europejczyków, którzy dokonują zakupów w internecie, zakupują rzeczy z kraju poza krajem swojego pochodzenia. I chodzi o to, żeby mieli gwarancję, że te prawa, które mają u siebie w domu, są przestrzegane w całej Unii Europejskiej, dlatego że to zapewni im zaufanie do dokonywania tego typu transakcji. Także jednym z naszych głównych zadań tutaj jest próba ustanowienia jednego systemu prawnego po to, żeby ludzie mieli gwarancję, że te same prawa obowiązują wszędzie.